Cześć, witam Cię serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że właśnie tutaj zajrzałaś, bo to jest mój pierwszy filmik z cyklu Boska Mama i mam nadzieję, że będzie dla Ciebie przydatny. Skąd się wzięła Boska Mama i dlaczego na kanale Z wiarą przez życie? Yy, właśnie dlatego, że Boska Mama, jak sama nazwa wskazuje, jest boska, czyli że w swoim życiu staram się wypełniać też słowo Pana Boga, staram się z Nim żyć, staram się też, żeby moje całe życie przenikała ta Jego obecność, ale od razu Ci mówię, żeby się nie zrażała, ponieważ te filmiki nie będą tylko i wyłącznie o wierze i może dla wielu mam o takim odrealnionym świecie, jak to niektórzy mówią, ponieważ chcę zawrzeć w nich bardzo wiele informacji praktycznych dla wszystkich osób, dla wszystkich kobiet, nie tylko tych, które podążają drogą z Panem Bogiem, ale też tych, które w ogóle mogą Pana Boga nie znać. Więc dlatego będzie trochę o tym i trochę o tym, ale na pewno z otwartością na każdego, nie tylko na tego, który jest chrześcijaninem, czy katolikiem, czy praktykującym, czy niepraktykującym. Także zapraszam Cię serdecznie. Ten odcinek będzie o porodzie, o tym właśnie, czym jest poród z, tak, z takiej perspektywy duchowej. Postanowiłam zrobić ten filmik dlatego, że widzę w swoim otoczeniu, że dużo kobiet y, boi się po prostu, nie wie, co to jest poród, lub się w takim kręgu obraca, który nastawia ją przeciwko temu, który nastawia ją na to, że to jest strach, że to jest ból. Natomiast ja bym chciała trochę odkłamać ten rodzaj patrzenia na poród. A kim jestem, żeby to robić? <laughs> Jestem już mamą, która się spodziewa swojego pierwszego dzidziusia już na dniach, dlatego też pozwoliłam sobie poleżeć, prawie że. I chciałabym Ci powiedzieć, że wszystko to, co będę mówić, jest oparte o naukę, o książki, które czytam, o ludzi, których słucham, ludzi, którzy są w tym wypadku doświadczonymi położnymi. Więc to wszystko, o czym będzie tutaj mowa w tych filmikach, to nie jest coś takiego, co ja, co ja sobie wymyślam. Oczywiście, jeżeli coś będzie mojego, jakaś moja tam rzecz, bo dopiero zaczynam swoją drogę, no to wtedy to też zostanie powiedziane. Natomiast te wszystkie rzeczy, tym bardziej, które do, dotyczą porodu i tych wszystkich metod, które mogą być stosowane podczas porodu, będą omówione w oparciu o książki i w oparciu o doświadczenie ludzi, którzy mają za sobą lata praktyki. Teraz opieram się o takie dwie książki, Cud macierzyństwa oraz Rodzić razem i naturalnie oraz, oraz, oraz O to, czego dowiedzieliśmy się razem z mężem podczas szkoły rodzenia w Pszczynie, w Kobietowie, gdzie uważamy, że pracują też bardzo doświadczone położne i nie tylko. Dlatego też postanowiłam Wam przekazać co nieco z tego, czego do, dowiedzieliśmy się na zajęciach ze szkoły rodzenia. Tytułem wstępu tyle, mam nadzieję, że się nie znudziliście, ale myślę, że warto też wiedzieć co i jak i kim jestem. I zapraszam już na pierwszą część tego, co to znaczy rodzić, czym jest poród. Chcę Wam naprawdę powiedzieć wszystko, co jest ważne, a przede wszystkim chcę Wam powiedzieć o tym, że poród to nie jest coś, co trzeba przeżyć. W sensie, że jakoś to przeżyję, jakoś to będzie, muszę tylko przeżyć, żeby mieć dziecko, bo dalej to już będzie fajnie, bo będzie ten dzidziuś i tak dalej. To nie jest to. Na poród można popatrzeć znacznie szerzej i można popatrzeć naprawdę z głębią. I o tym właśnie teraz chcę powiedzieć. Teraz będzie właśnie o takiej perspektywie chrześcijańskiej, Bożej. Natomiast myślę, że bez tego nie da się ruszyć dalej, nawet jeżeli jesteś kimś, kto nie wierzy. Myślę, że warto posłuchać tej innej drogi, innej perspektywy patrzenia na poród. Poród jest jedną z najbardziej doniosłych i głębokich chwil w naszym życiu. I ta chwila dopełnia nasze stawanie się matką, ale też stawanie się ojcem w przypadku, kiedy tata dziecka też uczestniczy w porodzie. Jest to czas, który tak naprawdę może być święty dla całej rodziny. A co to znaczy? Właśnie dlatego, że w tym czasie obecny jest Pan Bóg. Jak w każdym innym czasie Twojego życia, w każdej innej chwili Twojego życia, w tym też. Mimo tego, że wiele osób może myśleć, że to jest taka sfera intymna, dość krwawa, bolesna, to nic mylnego. Pan Bóg to wszystko zaplanował i stworzył i On w tym wszystkim jest i chce w tym wszystkim uczestniczyć. I jeżeli tylko wierzysz, chociażby w małym kawałeczku, że tak jest, to ten poród właśnie za tą sprawą może stać się święty, ale nie tylko, ponieważ sama możesz go zaprosić do tego. On jest przy tobie, ale jeżeli ty go nie zaprosisz, to on będzie tylko kimś, kto tak jak może oczywiście jest w stanie ci pomóc, ale bez twojego zaproszenia będzie miał bardzo ograniczone pole do działania. Dla nas, katoliczek, ważne jest takie patrzenie też na to, że Pan Bóg wie, co przygotował dla nas na ten poród. Więc tak naprawdę to, czy my się będziemy martwić już dziewięć miesięcy przed, jak to wszystko wygląda, albo przed samym porodem, albo o jakieś drobne szczegóły lub jak to się wszystko potoczy, na to, na co nie mamy wpływu, zaszkodzimy tylko sobie, ponieważ ufając Panu Bogu, my wiemy, że to, co się nam wydarzy, będzie najlepsze dla nas i dla naszego dziecka. To jest to zaufanie, które mamy, które też pozwala nam nie bać się. Bardzo mi się podoba też taki fakt i aspekt tego, że podczas porodu, kiedy przekraczasz swoje wszelkie granice, swoje granice bólu, kiedy już tak naprawdę jesteś zdana na łaskę, to właśnie wtedy możesz najbardziej połączyć się z Jezusem. Z tym Jezusem, który umarł na krzyżu, który ten krzyż dźwigał, który już nie miał siły, i łączysz się z nim, zanurzasz się w jego ranach, dzięki którym możesz mieć więcej sił. Jego cierpienie sprawia, że ty łącząc się z nim masz więcej sił na to, żeby przeżyć swoje cierpienie. Cierpienie, które jest związane z najpiękniejszym aktem wydawania człowieka na świat, bo tego nie można zapomnieć. Więc podsumowując to wszystko, o czym mówię, możemy przeżyć ten poród w niesamowitej bliskości z Panem Bogiem, który nam otworzy perspektywę całkowicie innego patrzenia na poród, nie tylko z perspektywy biologicznej, ale także duchowej, o wiele głębszej, ponieważ dusza człowieka jest o wiele głębsza i ważniejsza niż ciało. A sam katechizm Kościoła katolickiego mówi, że my swoje bóle rodzenia możemy wykorzystać jako lekarstwo, które ogranicza szkody wywoływane przez grzech. Chodzi o to, że nasz ból ma znaczenie i możemy wykorzystać go dla dobra innych ludzi albo swojego. Możemy każdemu skurczowi przypisać jakąś intencję. Spróbuj. Może już jesteś za tym, że tak właśnie robiłaś i wiesz, że to działa. Jeżeli ofiarujesz ból, on stanie się narzędziem do polepszenia życia twojego lub kogoś innego. Może na przykład masz trudną sytuację w rodzinie. Może ktoś jest chory, może nawet ktoś obcy potrzebuje Twojego wsparcia. Z taką intencją taki ból się lepiej przeżywa. Każdy ból lepiej się przeżywa, jeżeli to robisz w intencji dla kogoś. Na poród można też patrzeć z perspektywy właśnie całej rodziny, szczególnie kiedy jest się w sakramencie małżeństwa, bo to jest taka chwila, w której rodzice, a szczególnie właśnie małżonkowie sakramentalni, mogą dostąpić takiego zbliżenia, zacementuje ich związek, który jakby wyniesie ich małżeństwo na wyżyny, na wyższy level. Zaczną w całkowity inny sposób na siebie patrzeć, ponieważ w tym akcie oni oboje mogą stawać się pełnią siebie. Kobieta pełnią tego, jak Pan Bóg ich stworzył, jak Pan Bóg patrzy na nich. I przede wszystkim mogą widzieć nawzajem swój geniusz męskości i kobiecości. To jest taka chwila, która jest właśnie dla, dlatego bardzo ważna, żeby ją przeżyć razem, żeby sobie uświadomić i zobaczyć to piękno, tą pełnię. Czym jest poród tak pod względem takim bardziej technicznym? Jak może wyglądać? Co może wpłynąć na dobry poród, a co nie? No i kilka takich ciekawostek, mam nadzieję, że, że się dowiesz. I zachęcam do tego, że jeżeli masz jakieś pytania, jakieś wątpliwości, cokolwiek Ci się na, nasunie, chciałabyś się podzielić swoją historią, to podziel się tym w komentarzu. Mam nadzieję, że Boska Mama to będzie takie miejsce, które będzie pomocne, które będzie taką przestrzenią do wymieniania się wartościowymi treściami i rzetelnymi treściami. Także na dzisiaj to tyle. Bardzo Ci dziękuję. Mam nadzieję, że dotrwałaś do końca lub dotrwałeś, jeżeli jesteś tatą, przyszłym tatą. Bardzo się cieszę, że tutaj ze mną jesteście i do zobaczenia w następnym odcinku.